Witajcie, witam wszystkich Państwa na kanale, którzy interesują się sprawą księdza Michała Olszewskiego, ale nie tylko księdza Michała. Powiem tutaj więcej informacji, które właśnie w ten czas, świeże informacje, które dotarły z, z godziny na godzinę te informacje tutaj docierają do wszystkich. Chodzi tutaj o to, iż ksiądz Michał Olszewski, który przebywa już od Wielkiego Tygodnia w dwa tysiące dwudziestym czwartym, w Wielkanoc praktycznie został aresztowany w trakcie, tak jak powiedziałem, Wielkiego Tygodnia, przygotowywania się do świąt i przebywa w areszcie do dnia dzisiejszego. Już wiele, wiele miesięcy, kilka razy były ten areszt przedłużany. Prokuratura, która mówiła, dlaczego to wszystko się wydarzyło, dlaczego było oskarżenia, tam były jakieś nieprawidłowości z, według oskarżycieli z otrzymaniem funduszy z Funduszu Sprawiedliwości. Środków, kwota była bardzo duża. Ksiądz Michał Olszewski budował i ta budowa w zasadzie się jest teraz zatrzymana. Yy, ośrodek Archipelag, który miał pomagać wszystkim pokrzywdzonym, kobietom, dzieciom, wszystkim, którzy potrzebują pomocy. Ta sprawa księdza Michała Olszewskiego, także księdza Piotra Glasa, też tutaj Wam powiem najnowsze informacje, bardzo poruszyła wszystkich katolików. Myślę, że tutaj szczególnie te, tych dwóch księży, którzy są bardzo znani, którzy ewangelizują.
Na początku lajkujcie i subskrybujcie kanał oraz włączcie dzwonek. To jest bardzo ważne, aby zbudować większą grupę odbiorców.
Poruszyła ta sprawa bardzo, bardzo głęboko. Szczególnie tutaj ci w Polsce, którzy widzą, którzy interesują się, którzy, którzy e, słuchali księdza też Michała Olszewskiego, e, to widzą, iż te zdjęcia, które były niedawno pokazane z, z więzienia, e, uderzają ich bardzo. Każdego, kto, kto widział, ksiądz wychudzony, był wywiad z, z mamą księdza Michała. Ona mówiła, że wygląda tragicznie, płakała. Ten wywiad był niedawno. Mówiła, iż codziennie modlą się za księdza Michała koronką. Jest odprawianych wiele też mszy, wiele modlitw, ale teraz także za księdzem Michałem wstawili się politycy.
Ksiądz już jest bardzo, bardzo długo w więzieniu, bo od świąt wielkanocnych minęło wiele miesięcy, minęły wakacje. Niedługo będą przygotowania do świąt Bożego Narodzenia. Tak naprawdę już tak naprawdę niedługo, więc ksiądz, tutaj trzeba wspomnieć, iż było wiele nieprawdziwych informacji na temat zatrzymania księdza Michała, na tego, iż, na temat tego, iż mówiono, że na początku przebywał w, u jakiejś, w hotelu, był zatrzymany z kobietą, a okazało się, że nieprawda. E, jaka była, jaka była prawda na temat, e, zobaczcie, tego fake newsa, e, bo oczywiście jeżeli powiemy, że ksiądz był zatrzymany z kobietą w hotelu, od razu, od razu tutaj są jednoznaczne skojarzenia, iż mm, ksiądz tutaj e, na jakichś czynach, e, nie wiadomo co to za kobieta, od razu się nasuwają jakieś, jakieś podejrzenia, e, więc e, bardzo w złym stopniu, w złym świetle chciano postawić księdza Michała. A prawda była taka, iż ksiądz Michał Olszewski nie był zatrzymany w hotelu, ale był zatrzymany u pani, która prowadziła fundację Profeto, jedna z prowadzących, i tam właśnie na poddaszu, a na dole była rodzina tej pani wraz z mężem, dlatego nie było czegoś takiego, że ksiądz Michał był jakiejś kobiety. Ale idźmy zaraz dalej. Szokujące było to, co dowiedzieliśmy się od księdza Michała, który w wywiadzie powiedział, iż był dosłownie torturowany, iż odmawiano mu dostępu do wody, do ubikacji, iż świecono mu białym światłem w nocy. Wiele mediów oska- oskarżało właśnie tutaj te działania. Nie można było, jako, określano jako tortury, jako, słuchajcie, bardzo ważnym też tutaj informacją, iż nie było jakichś tam dowodów, jeżeli chodzi o przewożenie księdza, nie było tego monitoringu, mówili o tym adwokaci, więc mecenas Wąsowski mówił też sporo o tych sprawach, jak na początku można było to wszystko tutaj przyjąć do informacji, zobaczyć te wywiady. Ksiądz, ksiądz Michał Olszewski, ponoć tutaj właśnie jego fundacja dostała pieniądze i jakaś inna fundacja była pokrzywdzona, czuła się pokrzywdzona, iż ona tych pieniędzy nie dostała, że otrzymała ją fundacja Profeto, którą prowadził ksiądz Michał Olszewski. I tutaj naprawdę jest to sytuacja też nie tylko zatrzymania księdza Michała, to jest bardzo ważne, ale też dwóch, dwie jeszcze inne osoby są w więzieniu. Z tego co pamiętam, są to dwie kobiety, które były wcześniej Tutaj w one bodajże to są kobiety, które były, pani, które były w ministerstwie, jeżeli dobrze pamiętam. Więc to po prostu z tymi informacjami, które wszyscy żeśmy, myślę, że zainteresowani, czytali, słuchali, to co mówili mecenasowie księdza Michała, mecenas Wąsowski, co już mówiłem, to naprawdę było bardzo, bardzo, bardzo niepokojące. Słuchajcie, najnowsze informacje są takie, iż grupa posłów, bardzo duża grupa, bo aż blisko stu posłów Prawa i Sprawiedliwości oraz kilku posłów z Konfederacji, czyli jest generalnie połączenie tych dwóch partii, połączenie sił, jeżeli chodzi o księdza Michała, złożyli w prokuraturze krajowej oraz Warszawskim Sądzie Rejonowym poręczenie osobiste w sprawie księdza Michała Olszewskiego. Jest to środek zapobiegawczy, który nie może stanowić, e, który może stanowić podstawę do uwolnienia księdza, który, Michała, który jest w więzieniu. Więc e, na tym piśmie jest napisane tak: my niżej podpisani posłowie na podstawie artykułu dwieście siedemdziesiąt dwa Kodeksu Postępowania Karnego wnosimy o przyjęcie niniejszego poręczenia oraz oświadczamy, że udzielamy wobec księdza Michała poręczenia osobistego w celu poręczenia osobistego osób godnych zaufania, osobiście zapewniając, że ksiądz Michał Olszewski nie będzie w sposób bezprawny utrudniał prowadzonego postępowania karnego i stawi się na każde wezwanie sądu lub prokuratora w niniejszej sprawie. Dlaczego wobec księdza zostało zastosowana, zastosowane więzienie, zatrzymanie? Dlatego, iż mówiono, iż może ksiądz mataczyć, może ksiądz uciec, a grozi mu wysoka kara. Więc tutaj teraz posłowie połączyli siły Konfederacji i Prawa Sprawiedliwości i zobaczcie takie postanowienie. Oraz dalej, kiedy to postanowienie mówi, iż będzie sąd informowany, jeżeli ksiądz zmieniłby miejsce zamieszkania. Zapewniamy, jak pisze dalej w piśmie, piszą posłowie, iż ksiądz Michał Olszewski będzie w pełni współpracował z organami celem rzetelnego wyjaśnienia i zakończenia postępowania. Więc czy to będzie droga do uwolnienia księdza Michała? Miejmy nadzieję, że tak. To już kolejne miesiące, teraz kolejny miesiąc się zaczyna, kiedy ksiądz Michał jest W więzieniu dziewięćdziesięciu ośmiu parlamentarzystów PiSu oraz kilku posłów Konfederacji. Więc zarówno zostało złożone w Prokuraturze Krajowej oraz w Sądzie Rejonowym w Warszawie. Więc miejmy nadzieję, że to przynosi, przyniesie efekt zwolnienia księdza Michała. Ja was wszystkich tutaj pozdrawiam. Lajkujcie, subskrybujcie, także wspierajcie kanał, kto może. I do usłyszenia w lepszych czasach. Ci, którzy chcą zostać, ja powiem jeszcze troszkę o księdzu Piotrze Glasie. Ksiądz Piotr Glas, słuchajcie, ostatnio udzielił wywiadu, który był bardzo, bardzo mocny. Mówił o tym, iż nie wie, jak wytrzyma w tym zamknięciu. Mówił, iż szedł, wydawało mu się, że szedł pół dnia z hotelu do sądu, a tam odległość była około bodajże piętnaście dwadzieścia minut drogi. Mówił, że nie wie, jak ktoś mógł mu postawić takie zarzuty. Sprawa księdza Piotra Glasa, rozprawa była we wrześniu, na początku. Budzi ogromne zainteresowanie, ponieważ ksiądz Piotr Glas, znany rekolekcjonista, osoba, która nawróciła się w MEDJUGORJE, jest oskarżony o czyny seksualne. To jest raz. Dwa, było kolejne oskarżenie o wpływanie świat na świadka oskarżenia, <clears throat> czyli osoby, która została oskarżona w tym procesie, która go oskarżała, księdza oskarżała. Więc kolejne, kolejne, kolejny zarzut był dla księdza, jest dla księdza. Rozprawa ta właściwa, taka duża, jak ksiądz mówi, jednym tutaj za jednym razem ma się odbyć w marcu. Ksiądz prosił wszystkich o modlitwę, o wspieranie finansowe, więc także dla tych osób, którzy nie słyszeli, zobaczcie sobie, że trwają zbiórki na prawnika dla księdza Piotra. Ksiądz Piotr spytał, mówi, jak załamała go to informacja, iż ile będzie kosztowała ta porada, czy pomoc, pomoc prawnika, nie porada, tylko pomoc prawnika dla księdza Piotra. Jest dużo jeszcze tutaj w, w tym w sumie niedługim wywiadzie ksiądz Piotr powiedział, iż tak jak tutaj kto słyszał, słyszał wcześniej te, ten wywiad, mówił, iż nie wie, jak to się może wydarzyć, iż żeby on został oskarżony o takie właśnie rzeczy. <clears throat> Ja powiedziałem tutaj, ksiądz Piotr Glas nawrócił się w MEDJUGORJE w dwa tysiące czwartym roku, nie wszyscy to słyszeli, iż modlił się za swojego podopiecznego, pojechał do MEDJUGORJE i wydarzył się cud, bo chłopak, który był bardzo chory, który nie miał szans na wyzdrowienie, nagle wyzdrowiał.
Tam to było tak, iż ksiądz Piotr w, w szpitalu modlił się za swojego podopiecznego, ale że nic się generalnie nie mogło iść do przodu, a sytuacja była bardzo zła, wybrał się do MEDJUGORJE, stworzył się taki most modlitewny pomiędzy MEDJUGORJE a Wielką Brytanią i ksiądz Piotr swoją modlitwą za sprawą Matki Bożej Królowej Pokoju, gdzie modlił się na objawieniu, modlił się na Kriżewacu, na, podczas Drogi Krzyżowej, podczas ogromnego upału, yy, wymodlił uzdrowienie dla tego chłopaka. Więc wszyscy, którzy oglądali też Wielką Pokutę w Częstochowie w szesnastym roku, czy właśnie słyszeli o cudzie księdza Piotra, nie mogą zrozumieć, iż taki zarzut może mieć miejsce, szczególnie po tylu latach, bo te zarzuty dotyczą lat dwa tysiące dwa dwa tysiące osiem, kiedy ksiądz Piotr Glas był proboszczem w, w parafii w Jersey, w, blisko Londynu. Ta sprawa, jak też mówiłem, jest podobna do sprawy, jeżeli chodzi o odległość, o, oskar-, o odległość oskarżeń od, od samego czynu do sprawy kardynała Pella z Australii, kiedy, który był oskarżony w bodajże dwa tysiące siedemnastym roku za czyny z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, więc oraz roku bodajże dziewięćdziesiątego szóstego. Więc zobaczcie, ile lat minęło w tej i w tamtej sprawie od czynu do oskarżeń. Aby, miejmy nadzieję, że będzie lepiej. Ja wszystkich jeszcze raz pozdrawiam. Powiedziałem wam tutaj najważniejsze rzeczy. Wspierajcie także mój kanał, aby mógł się roz-, rozrastać w funkcji wspierania. Do usłyszenia. Oby z lepszymi informacjami. Pozdrawiam, Michał.